Marta Manowska długo szukała swojego miejsca na ziemi. Była redaktorką, występowała w reklamach i teledyskach, a także pojawiła się w serialach. Następnie współpracowała ze stacją T V N, a ostatecznie trafiła do T V P, gdzie w dwa tysiące czternastym roku wcieliła się w rolę prowadzącej w programie Rolnik szuka żony. Na przestrzeni dziesięciu lat Manowska zyskała sympatię widzów, a także szefostwa stacji. Wkrótce dostała angaż w kolejnych programach, w tym w Sanatorium Miłości i The Voice Senior. Prezenterka znana jest również z aktywności w mediach społecznościowych. Na Instagramie chwali się życiem prywatnym i licznymi podróżami. trzydzieści dziewięć klatka. W odróżnieniu od większości celebritek do tej pory traktowała konto jak swoistego rodzaju pamiętnik i nie reklamowała tam różnorodnych produktów. Niedawno zrobiła wyjątek. Czujni fani zmartwili się, że zaczęła zarabiać na Instagramie, ponieważ ważą jej dalsze losy w T V P. W obecnych czasach najłatwiej popularność zyskać w social mediach. Na Instagramie, Facebooku czy TikToku celebrytki prześcigają się w publikowaniu coraz to nowszych i dziwniejszych filmików, dzięki którym zyskują na sławie i są obserwowane przez internautów. Im większe zasięgi, tym większe prawdopodobieństwo, że w sieci uda się zacząć reklamować różnorodne produkty, wciskać widzom zniżki i sprzedawać prywatę. Do tej pory wyjątkiem w tej kwestii była Manowska. Jak sama przyznawała jakiś czas temu, nie chciała zarabiać na Instagramie, a jedynie za jego pośrednictwem dzielić się z fanami zdjęciami i przemyśleniami. Nie zarabiam na Instagramie. Nie zarobiłam ani złotówki do tej pory. Spędzam trochę czasu na Instagramie i pokazuję tam trochę swojego życia, głównie podróże, książki czy takie momenty szczęścia, którymi chcę się dzielić. Na pewno nie pokazuję bardzo prywatnych tematów i tego nigdy nie zrobię. Nie zrobię nigdy żadnej okładki o małżeństwie, ciąży, związku. Nie pójdę nigdy na ramówkę z partnerem, mówiła o swoich zasadach w rozmowie z serwisem Plotek. Coś ewidentnie musiało po drodze ulec zmianie, bo jakiś czas temu na profilu Manowskiej zaczęły pojawiać się wpisy sponsorowane i reklamy. Po tak kategorycznych zapewnieniach fani przeżyli szok, gdy zobaczyli, jak Marta Manowska w internecie reklamuje kosmetyki. Duża część publiki uważa, że Manowska musiała znaleźć nowe źródło dochodu, gdyż jej dalsze losy w T V P stanęły pod dużym znakiem zapytania, a żyć i zwiedzać świat za coś trzeba. Jak informuje Super Express, prezenterka niedawno zakończyła zdjęcia do programu Rolnik szuka żony, jednak nie wiadomo, czy powstaną kolejne serie Sanatorium Miłości i The Voice Senior. Nie tylko Marta jest w patowej sytuacji, a o swoją posadę martwią się inne znane osoby, które od lat występują u publicznego nadawcy. Przeczytajcie również, gruba afera w T V P wokół miliona złotych. Kontrola ujawniła gigantyczne nieprawidłowości. Waldemar z Rolnika jest milionerem. Tyle zarobił w programie Rozczarował Agnieszkę z Rolnika. A teraz wyszło, z kim się spotykał. To znana gwiazda.